Pieprznę wolę po prostu, co? Co wy na to?
Dobrze.
O!
Tak. Tak. Tak!
Face to random, no i super, lubię zaczynać.
Róbmy wszystko, żeby Pax nie skończył. Woo!
Lubię zaczynać szybkimi samochodami. Czeburek to jest super, <laughs> super wybór na sam dobry początek. Wcześniej był rower.
Ja mam kota.
Co ty gadasz? Jak masz kota?
Mam w mózgu.
No kot. O. Kto to był?
Ty.
Chłop wygrywa czeburekiem.
<laughs>
No właśnie widzę.
Czeburkiem!
Jak on szybko.
Zostaw.
No ta, na pewno.
No.
Bijcie go.
Co mnie? A jego bicie, on jest pierwszy! No zostaw mnie, czeburkiem jestem przecież! No, uwal się.
Kurwa, rower dostałam.
Uwal się na ryj, uwal się na ryj i nie miałknij tam.
Ja wiem.
Chuj. O!
Wracasz, frajerze.
<laughs>
Mam rower.
Ty, oni też mają rower. Dobra, nara, flety. Dobra, siema Ola. Było fajnie, Ola.
Weź mnie wywal, wywal mnie, wywal. No.
A nie, to...
Dziękuję.
Proszę.
Chłop ją przejechał. Alisek jedzie rowerem, elo.
No jasne, że jadę.
<laughs>
Przecież mam rower. No. Tylko że ja mam ten z boostem, więc jeszcze nie jest tak źle.
No Ola jechała chyba taką damką, nie?
Zwykłą, no.
Taką...
Ja
Ja mam grupę
O.
mam taki ten
seks.
Co masz?
elektryczny.
Co masz?
Grupę seks.
Powtórz to jeszcze raz, no, bo...
Grupę seks mam. No, a ty latasz.
<laughs> Tak jest. I pora na sponsora dzisiejszego odcinka.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Kurde bele mole.
Kurde, bele mole. Co to znaczy?
Siajucha.
Psia jucha, dokładnie, no.
On ma do taki pies.
O!
I co on tam zrobił? Jakiś klasyczek.
O! Ty! I ty nie dostałaś?
No.
No to mnie zatrzymało do zero!
A to mi wypadło.
O, co ci wypadło? Gumowe. A to ja ci wypadłem?
No teraz przejechałeś przeze mnie po prostu.
Lisek? A, to ja ci po prostu... A wcześniej jak wypadłeś, to ja byłem? Czy...
No w sensie ja
Ty szmato jebana.
A, no.
w ciebie wjechałem, bo no o to chodzi, nie?
A, to u mnie nie, ja właśnie minęliśmy się u mnie. A, no super, fajnie działa to wszystko. Nie, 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 ja już nie potrzebuję do szkoły jeździć. Nie, nie, nie.
Nie?
Czym jedzie Pax?
Takim zwykłym.
Nie wiem.
Nee.
Ale jakieś tuningowane to jest, ty.
Powiedz, co to jest?
Ty, Pax, a czemu teraz nie mówisz jakichś innych rzeczy?
Jak nie mówię?
Ale nie mówisz na przykład tego, że...
No, co jest?
<laughs> Widziałem to.
Ale ta gra dzisiaj jest
Ale co?
No, że jestem teraz pierwszy i co?
bez sensu, nie?
Jakby nie mówisz nic na ten temat?
Spokojnie, nie jest koniec wyścigu jeszcze, tak?
Ale nie mówisz coś na ten temat, bo wcześniej byłeś taki pierwszy. O, czwarty, Shepard czwarty, Shepard czwarty, nowy nie znał.
Nie mówię nic na razie. Lisek jest czwarty? Jak do tego doszło?
Nie wiem.
Shepard czwarty, powiedziałem.
Lisek jest czwarty.
Ja jestem czwarty.
Okej. Ale on mnie teraz właśnie bije. No i to jest... Może nie? Dobrze!
No, znowu mnie zatrzymałeś i przejechałeś. To ja już nie biję nikogo, bo to nie ma sensu w to grać, nie?
No bij przecież, kurde, ja cały czas biję, no.
Nie ma co, no ja biję i ja się zatrzymuję, wszyscy se jeżdżą. Nie mam szczęścia w tej grze, przestań ty.
No tak.
Hehe.
Karamol.
Ale się tu Oj, dobra. Lisek nie miej czegoś dobrego.
Podziało się.
Lisek nie miej niczego dobrego. Lisek nie miej niczego dobrego.
Rampę miej!
A.
Co dostał?
U mnie dostałeś i mnie zwolniło. To gówno jakieś, takie normalny samochód.
No ja też, no bo dostałeś, bo mnie też zwolniło.
O, okej. I tylko się przetarliśmy, dobrze.
No przydałoby się coś, nie wiem, jakiś game changer, bo tak to lipa.
No mało coś tych.
No ja
O!
No nie.
biję cały czas. Ola chyba dostała.
Nie.
Aha, nie dostała.
Szeroki ten face to face w ogóle jest.
Mhm.
No, tak się ma rampę jak coś, także...
No i po co mnie sprzedajesz 60?
Bo ty mnie nieraz sprzedałeś 60.
Nigdy bym cię nie sprzedał.
Zawsze mnie sprzedajesz. O.
Nie trafiłem go.
Oj, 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 oj. No dobrze. Uff, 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 uff.
Ty, to ja jestem ostro ten punkt przez ten
Czemu szczekasz po angielsku?
No.
rower głupi.
Po prostu robiłem uff po polsku. Wzdychałem.
Łuf, łuf robiłeś.
Uf, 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 uf. Uf, uf, uf.
No, ja chcę cię wywalić. <laughs> Ja cię nie chcę cię wyprzedzić, ja cię chcę wywalić.
Nie, nie, nie.
Czekaj, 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 czekaj.
O!
O, o.
Animru.
O ty, szmato.
Pa! <laughs> Mówiłem, mówiłem.
<laughs> Jak
Ja miałem przerobiony.
Told ya, told ya. Kurde, chodź tu!
No i teraz mam gówno dzwonek.
No dobra, mam też gówno, jadę.
gówno dzwonek.
Trevorem jadę. <laughs> Widzę, że Ola, ty nie lepiej. <laughs> Ale szybsza jesteś, chorela.
Ty, dostałem pierwszy raz, pierwszy chyba na tym szybki samochód w miarę.
<laughs> Ale mi się rozstąpiliście.
Ale ty miałeś farta, Pax, jakbym był jeszcze większą kurwą niż jestem, przysięgam, że już by cię nie było na tej mapie teraz.
Ale nieprawda, nic byś nie zrobił.
Bo mogę, nie, byłeś na skraju, mogłem skręcić, ale mówię, jakbym był większą.
Nie mogłeś. Nie mogłeś, nie mogłeś, ale twój mózg za wolno zadziałał, żeby to ogarnąć.
Nie broń jej, kurwa, no ale jesteś szmatą. Ja kumasz to, że on ją uratował, kurwa, przed tym, żebym ją wywalił?
No jak ją uratowałem?
No bo wyjechałeś we mnie, już wjeżdżałem w nią.
No bo jedziesz ona, trafiłem ją, jedziesz ty, trafiam ciebie, jedzie Pax, trafiam Paxa, no po kolei każdego.
Ale ona była pierwsza i nie trafiłeś jej. Dlaczego jej nie trafiłeś?
Trafiłem ją, oczywiście, że ją
Trafił mnie.
Była na boczku, już tak wjeżdżałem.
trafiłem, o co ci chodzi? Byłeś tam? Nie byłeś.
<laughs> Byłeś tam? Dobra, czekaj, chodź tu.
Ja p***dolę, to nie skręca przecież.
Ale slalom.
Kurde.
Źle sobie wjechałem, przez ciebie. Pax, przez ciebie.
A, to sorry.
<laughs> Musiałem się zastanowić przez kogo ciebie.
Sorry, moja wina, widzowie.
No wiem, tak.
Paksawina, paksawina.
Nie zaczynaliśmy tutaj, Pax, dyskusji, tylko my stwierdziliśmy fakty akurat. O, co masz? Oj, oj. Nie. Ja pierdzielę!
Ktoś wypadł, ale nie wiem kto.
No Ola!
No ja.
Co to jest? Czemu ja mam takie gówno auta?
Patrz co ja mam, patrz co ja mam teraz.
No ale ty pierwszy masz taki. Ja miałem tylko raz sportowy szybki samochód.
Nie. Ale, a nie pierwszy, ja przecież miałem nieraz tutaj już gówno.
Raz.
No co ty biadolisz?
Zrobiłeś mi monilię.
A u mnie normalnie twoje auto wygląda.
Ja idę teraz ci Van Gogha zrobić, czekaj, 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 czekaj.
No, u mnie też.
<laughs> Ucho ci urwę, bo to będzie. A no i uciekła, no.
Uff.
Nie, no milion lat byłem za tobą. <laughs> Nie, nie, to nie skręca, no. On jakbym nawet chciał.
No i przeżyła, no.
Ola znowu do choru gregoriańskiego tutaj jakiegoś z Holi.
<laughs> Trenuję głos.
Albo do bycia małpą w zoo, jeszcze nie wiem. Jedno z dwóch, jeszcze nie wiem.
No, ja też jeszcze się nie zdecydowałam, ale trenować już trenuję.
Jak ty ścipiłeś?
Pełne W, pełne W jechałem.
Jak ścipił?
No,
Chłop się tak schował!
Pełne W.
zablokowałaś mnie, nie mogłem go trafić.
Ale...
Pełne W, kolego, pełne W.
Nagrane wszystko, kolego.
Pełne W. Użyty mózg po prostu.
No peł...
Pełne W.
No to! Jak ja tak robię i tak mówię, to tak ta, ścipiłeś.
Nie, bo ty hamujesz, a ja pełne W.
Nie, ja puszczam W po prostu właśnie. Albo staram się jakoś tak ten...
No a ja nie puściłem W. Ja jechałem pełne W cały czas.
Tylko się ścipiłeś z pełnym W. No rozumiem, okej.
To nie było ścipienie.
Ścipienie w ciul.
Nie, nic a nic.
No wal go tam!
Nie trafiamy się. 50% szans i co? Pojechał w lewo jak debil.
<laughs> Teraz Lisek, czemu ty nie?
No nie.
Trafiłem go!
Nie.
Zrobiłem obrotówę!
A.
Ola widziała, bo jechała za mną.
No, tak.
Nie.
Obróciłem się dwa razy i ty se pojechałeś prosto.
No.
No ta gra po prostu nie wiem, co znowu
No.
No dziś jest coś zepsute, no.
zepsuli, ale to się nie da.
Ale <laughs> dzisiaj jest tak <laughs> jest random, ale hunty są, kurde. No trafisz, nie trafisz, no nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz.
<laughs>
Ja pierdolę.
50% szans.
Co masz?
<laughs>
<laughs>
Przed nawet Lisa mnie wyprzedzi, no.
O ja pierdzielę!
To nie skręca.
No nie skręca, to prawda. <laughs> Tam iść tam holować samolot, czy nie wiem, coś.
No jak ty mnie przepychasz?
Jedź stąd.
To auto pewnie waży z 10 tysięcy ton. I on...
Dokładnie, ale szybko policzył, ty tam masz taką wagę w oczach? Stary, to ja się my nie widzimy się w takim razie, póki nie schudnę. Kurde, przecież ty... Oho!
O Jezus, dzisiaj mi kumpel wysłał jedno zdjęcie, ale nie pokażę wam go po prostu. Ja nie wiedziałem, że ja tak źle wyglądałem kiedyś.
Pokaż!
Pokaż.
Oj no! Ty mnie motorem! A to był mój drugi
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
szybki samochód, no.
Co motorem? Stary, przecież ty mnie walnąłeś.
O! A nie,
No ta, i
<clears throat>
to stary Banshee.
to mnie wysrało.
No tak, no ale to zazwyczaj jak walniesz motor, to cię zmienia tam tor jazdy. <laughs> No. Jadę do was, kochani.
Pieprzne wolę po prostu, co? Co wy na to?
Dobrze, tak, tak, tak!
O! <laughs>
A, jednak nie.
Co to jest za gówno?
Ej, pokaż w ogóle to zdjęcie, kolego.
No zaraz, no gram, nie?
Nie, teraz. <laughs> Lisę.
No skręciłem w ciebie, no co miałem zrobić?
No ja w ciebie też przecież, no. I Najman był <clears throat> robiony.
No oczywiście bijesz tylko czwartego, wszystkich innych
Oho.
Kolego, zdjęcie wysyłam.
zostawiasz.
<laughs> Wywaliłem cię? A tak.
Przecież ja nie do ciebie mówię.
Ta.
A.
Ty, Ola, sorry. Ola jedzie kosiarką, nie wywalajcie jej.
Wywaliłeś się właśnie.
No.
No właśnie, ale nie, bo ona wciskała W i miała takie... <laughs> Ale przypadkiem wypadłem. <laughs> O, dostałem motocykl, no i koks. Co tam się dzieje?
Wysłałem wam zdjęcie.
Kurde. No i po co ci to?
To, jadę prosto, trzymam W, to się ślizga.
Skręcałeś we mnie wcześniej, ty!
Udowodnij.
Mam nagrane. Ja udowodnię, to ty teraz musisz udowodnić, że jesteś niewinny.
Nikt ci nie wierzy.
Ja uwielbiam ją.
Prefabrykowane.
Sfabrykowany kolego, to ty masz i szczęście.
Robisz miniaturki w AI, to pewnie nagrywasz też w AI.
A ty robisz mety w nie w AI i co teraz?
No to dobrze, że robi nie AI.
No, w sumie.
To by było dziwne, mając żonę.
No i bo chciałem, nie wiem, chciałem jakoś tak, wiecie, chciałem go tak pocisnąć mu, powiedzieć dokładnymi przeciwnościami, które on powiedział.
I nie wyszło.
<laughs> Chociaż nie wiem, czy miniaturki do...
Nie wyszło.
Dobra, no nieważne. Ale tak, robię miniaturki w AI, tak, to prawda.
No dlatego mówię, że pewnie nagrywasz też w AI, to wszystko jest sztuczne. Ja nawet nie istnieje pewnie.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Wszyscy jesteście wytworem moich tych.
Wyobraźni.
Znów.
Tak, znów. Idealnie mnie do mety wrzucisz.
Nikt nie ma kanału.
Chyba że wypadnę.
Wybuchnij.
Nie wypadłem. Nie wybuchłem, znaczy się. <laughs> Co robisz, Lisek?
Obracam się, bo mam jakiś...
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.